Ej, yo, jestem pandabuy warrior, klikam pay jak samuraj. Fejkowe Jordany lśnią, choć kosztują 10 yuan. Kurier zna mój adres lepiej niż rodzona mama. Kiedy paczka w drodze, czuję się, jakbym wygrał w dramach. Dodaj do koszyka bluzy, chainy i portfele. Za tę cenę w sklepie u nas kupisz co najwyżej G. Wiele tracking żyje bardziej niż ja w poniedziałek rano. Export from facility. Już mi serce napierdziela. Siedzę na Discordzie, ekipa robi haul. Czekasz 2 tygodnie, ale wyglądasz jak król. Custom tagi, metki prosto z Shenzhen. Jak wyjmuję z folii, czuję się, jakbym miał sen. Pandabuy warrior, życie wisi na paczce. Pół pensji poszło na buty, drugie pół na przesyłkę w nocy. Nie mam oszczędności, nie mam spokoju w głowie, ale mam styl prosto z Chin, więc jestem królem na osiedlu, powiedz! Listonosz dzwoni, 7 rano, już stoję przy drzwiach. Bez koszulki, bez godności, ale paczka jest, więc gra. Sąsiadka patrzy jak na zwieba, ale ja mam nowe riki, czuję się, jakby mnie nie było trzeba. Czasem przyjdzie cło i ból większy niż rachunki, ale wojownik pandabuy nie uznaje tu wymówki. Bo jak wejdziesz w ten świat, to nie ma już powrotu. Już nie kupisz w galerii, tylko z folderów eksportu. Jestem pandabuy warrior, klikam pay jak samuraj. Fejkowe Jordany lśnią, choć kosztują 10 yuan. Kurier zna mój adres lepiej niż rodzona mama. Kiedy paczka w drodze, czuję się, jakbym wygrał w dramach. Jestem pandabuy warrior. Yeah! RTS, WMS, paczka stoi, serce stoi. Refreshuję tracking częściej niż snapa mojej ex. Każdy haul jak nowa wojna, każdy fit jak manifest. To nie zakupy, to styl życia, pandabuy jest we krwi. Jest, czy to oryginał, nie pytaj, bo odpowiedź boli. Ale jak wchodzę w miasto, nikt już pytań nie goni, bo tu nie chodzi o logo, tylko o to, żeby świecić. Pandabuy warrior i nie przestanę nigdy lecieć.